Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell. Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie. Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Jakie kajdany?
Zamknąć mordy!
Nara, frajerzy.
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Sam jesteś chujfi.
Dobrze się spało?
Dobra, grałem w tę grę i wiem, że będziesz teraz chwilę pierdolić. Przechodź do rzeczy, bo zarobiony jestem.
Jeśli się odwrócisz, zauważysz moich gości. Widzisz, na jedną z tych osób jest kontrakt i ta osoba nie może żywa opuścić tego pomieszczenia. <laughs> Która jednak? Spróbuj odgadnąć bez mojej pomocy. Dokonaj wyboru.
Dobra, najpierw ty opowiadaj, jak się tu znalazłeś.
Trzy zero piątki na trzech. Była godzina druga w nocy. Mój stary miał nową kobietę i mówi mi, że jest w porządku. Ja mówię, co ty pierdolisz? Ta suka cię jebie na kasę. On wstał, stary wstał i mówi mi, co ty kurwa gnoju? Łapę do mnie wystawia, chciał mi liścia wyjebać. A go na pizdę, fast attack, bomba w oko, kurwa na brzuch. Oddechu nie mógł złapać, sweter miał na sobie, na łeb mu sweter założyłem, bomby od dołu mu walę na nos, wujaszek nas rozdziela. Ja miałem to koszulę, co na dziwkach byłem z guzikami. I tak mnie szarpał, że mi wszystkie guziki z koszuli wypadły.
Aha, ale po co ty kurwa tyle przyklinasz?
Janusz Cwelu to ty? Kiedy oddasz mi kasę?
O kurwa, ciąg chuj?
Od dzisiaj naliczam ci dodatkowe odsetki.
Chyba cię pojebało.
Twój dług został spłacony do samego końca.
Sądząc po oznaczeniu, ty chyba też leciałaś mu kasę.
Oto klucz od chaty.
Chuj z ramienia! Głupi chuj.
Proszę Państwa, ostatnia akcja meczu, a przy piłce Krychowiak.
Wszyscy wiemy, jak to się skończy, prawdopodobnie out.
Co tu się stało? Wchodzi El Janusz. Serca polskich kibiców znowu wlano nadzieję. Niczym kieliszek zimnej wódeczki w upalny dzień wlany w drapiące gardło. A jak wódeczka, to oczywiście marki Sniper. Trzy głębokie wdechy. Janusz, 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 jep! Robercik wyskakuje do piłki i piłka zmierza w kierunku bramki. Przypomina mi się rok dwa tysiące szesnasty. Polska-Armenia. W naszej twierdzy. W dziewięćdziesiątej piątej minucie po dograniu rzutu wolnego Błaszczykowskiego. Nasz skarb narodowy, Robert Lewandowski, orzeł Polski, zdobył przepiękną bramkę, uderzając głową w samo okienko. Jest! Mamy to! Honorowa bramka na jeden pięć w meczu o psi chuj.
Panie Januszu, mimo spodziewanego wpierdolu od słabej reprezentacji Estonii, pan został bohaterem wszystkich Polaków. I mam zaszczyt przekazać panu nagrodę naszego sponsora klawisze do laptopa kropka p l, złoty klawisz dla zawodnika, który najmniej spierdolił w tym meczu. Dziękuję pani bardzo. To dla mnie bardzo cenne wyróżnienie. Chciałbym pani bardzo serdecznie za to podziękować, a także wszystkim kolegom z drużyny, ale przede wszystkim chciałbym podziękować sobie za wytrwałość, okazaną determinację, zaangażowanie, umiejętności, talent, wytrwałość. Już jako mały dzieciak.
O, tam będzie pierdolił kocopoły. Chodź, Mireczku, na papieroska. Jak ostatnio ci podbierałem, to widziałem, że masz jeszcze dwa.
Ło ty kurwa, to ty mi te papieroski podbierasz.